Franio. Paramaxil, trzeba oddać Franiowi, no, że aktualnie jest w topce Twitcha, no ma niesamowite zasięgi widzów. Powiedz mi, czy ty byłeś tym zaskoczony, że właśnie on aż tak eskalował?
Przejął schedę, tak naprawdę ja w tej topce byłem <clears throat> jako jeszcze przez ostatnie 6 miesięcy mojego streamowania na Twitchu za każdym razem byłem między pierwszym a szóstym miejscem, jeśli chodzi o ilość godzin oglądanych.
Kiedy, kurwa, byłeś w topce?
Więc tak, wtedy byłem w topce, zanim dostałem bana za to, że spowodowałem wypadek, że doszło do wypadku nie z mojej winy.
Byłeś jebany zawsze, byłeś zawsze jebany. Właśnie, kurwa, i czy to było odpowiedzialne, pajacu?
Co mówisz?
Czy to było, kurwa, czy to było moralne? To, co zrobiłeś?
Jeszcze raz, stary, bo...
Udostępniłeś to, co się stało z tą kobietą kiedyś, czy nie?
Jaką kobietą?
Którą potrąciłeś.
Stary, nigdy nie potrąciłem człowieka.
I co się stało jeszcze z twoją pasażerką po prawej stronie?
Uderzyła głową o lusterko i
Okej, ale czemu nigdy nie udostępniłeś nic na ten temat?
<laughs> Stary, zawiozłem ją do szpitala.
Ale czemu nigdy na ten temat nic nie udostępniłeś, pomimo tego, że miałeś zarzucane wiele?
Mimo tego, że co?
Że miałeś, kurwo, zarzucane, że coś zrobiłeś. I za to dostałeś bana, kurwa, za to. Wypadałoby się wytłumaczyć.
Stary, dostałem bana generalnie za nieostrożne...
Ale czemu, co się stało?
No ale zadajesz mu pytania, pozwól mu odpowiedzieć.
Jeżeli zadajesz mi pytanie, to daj mi odpowiedź, przyklaście. Dostałem bana za nieostrożne prowadzenie pojazdu. Z moją pasażerką nic się nie stało. Siedzi tu młodziutki, jeżeli chcesz, to sobie z nim porozmawiaj, który też z nami wtedy jechał. Ona nie miała zapiętych pasów i przykurwiła głową o lusterko, ścięło to lusterko i zawieźliśmy ją Uberem do szpitala. Nic jej się nie stało, stary. Bolała ją trochę głowa, ale to jest panikara, osoba typu... No tak jak Paelok, jak się uderzyła w nóżkę, to miała wrażenie, że ma złamany palec, nie?
Bardzo, bardzo odpowiedzialny.
Hipochondryk tak zwany. Nic jej się nie stało, stary, i co jeszcze miałem udostępniać?
Dobra, ważne, że dostałeś bana, kurwa, na tym skończmy.
Co mówisz?
Ważne, że dostałeś bana, wyjebałeś z Twitcha. Mniej śmierdzi.
Spokojnie, no. To jest dla mnie nowa szansa tak naprawdę. Ja dobrze się czuję się na YouTubie.
Ma szans.
Zapraszam na swojego YouTube'a. Dziękuję ci bardzo.
Zajebiście się czujesz na YouTubie. Zajebiście czujesz na YouTubie. Ćpasz, chlejesz, masz 500 widzów. Zajebisty content.
Powiem ci, stary, że kiedyś...
Mefedron, mefedron.
Pamiętam, jak mówiłeś, pamiętam, twoja przyjaciółka, streamerka blondynka mówiła, że ćpasz krechy, bo mogę znaleźć tego szota, nie pamiętam, jak ona się nazywa.
Kurwa, w kiblu waliłeś tutaj mefedron. Borowiku. Która? Która? Ale która? Daj nick.
Stary, srura, kurwa, bura, twoja rura, no.
No to zamknij pizdę, zamknij pizdę.
Blondyna, znajdę ci tego szota tuż po konferencji.
Blondyna, ale która? Daj mi nick, kurwa, a nie kurwa, wyczarowujesz sobie osoby z głowy.
Ale po co ty się tak faflunisz, kurwa, stary? Mówię, że nie pamiętam niku.
No to daj mi nick, borowiku, a nie, kurwo, będziesz jakieś próbował swoje argumenty bez potwierdzenia żadnego.
Mówię, że nie pamiętam niku. Ale stary, to, że przekrzyczysz, to nie znaczy, że będziesz miał rację, no.
Dobra, no ale czy ty masz rację?
Przestań się faflunić. Powiedziałem, że nie pamiętam niku, ale stary, wyjdę stąd, wezmę telefon.
Ale dobra, dasz mi jej nick? Okej, jak wygląda? Jak wygląda?
Panowie, panowie, proponuję face to face.
Tak, zapraszam na
Spoko.
Tak jest.
środek, chodź.
Jo, jo, jo.
A ja tylko od siebie dodam, że oni się za kulisami bili już raz.
Mówisz serio, że tak? Doszło tam do jakichś rękoczynów, Rafał? Rafał, doszło do jakichś rękoczynów między nimi?
No ja nagrałem to akurat, jak się popychali, bili i wyzywali za kulisami, więc tu... No nie lubią się definitywnie.
Ostro.
Tak, słuchajcie, tu jest prawdziwa nienawiść.
Do gały, Pało. Do gały.
Nie żyjesz! Kurwo jebana, nie żyjesz!
Franio, spokojnie, poczekajcie. Chodźcie, spróbujmy zrobić jeszcze raz face to face.
Ostrzegałem.
Paramaxil, chodź, spróbujemy zrobić jeszcze raz.
Uważajcie, chłopaki, trochę dalej.
Przewrócił w głowie? Zajebałbyś kreseczkę, co?
Panowie, słuchajcie, do 3 razy sztuka. Ostatni raz spróbujemy.
A to on mnie napierdala.
Podejdźcie bliżej.
Kasuję cię, stary, po miesiącu treningu.
26, kurwa, cancel szczura z internetu!
Trenował 2 lata.
Cancel szczura z internetu.
Trenował 2 lata, nie ma to znaczenia.
Wypierdalasz, deratyzacja zakończona.
Dobra, panowie, dziękujemy. Słuchajcie, wielkie brawa!
Hej! Ochrona!
O kurde.
Zaskoczył was, panowie.
Franio zrobił backdoora. <laughs>
Śmieć jebany na backstage'u mi...
Dobra, ale Franio, mam tylko do ciebie jedno pytanie
Czekaj, czekaj chwilę. Śmieć jebany...
a propos tego face to face. Franio, powiedziałeś coś, co mnie zaintrygowało, że Paramaxil obraził twojego tatę, tak?
Tak, obraził mojego ojca na backstage'u.
W którym momencie? Ty chyba na jakiejś innej konferencji siedzisz, stary.
Obraziłeś, będzie u tej kwana na vlogu, śmieciu. Obraziłeś też Lizę i jesteś kurwą rasistą, bo zwróciłeś uwagę na jej kolor skóry, śmieciu.
Dzięki za reklamę.
I chuj ci w dupę. Znaczy nie, nie, lepiej nie.
Odkleiło ci się coś, stary.
Kończymy to już w ogóle, tak? Dobrze, słuchajcie, myślę, że nie zawiedliśmy was.
Popłakał się, biedny.
Pierwsza część konferencji spełniła nasze oczekiwania. Słuchajcie, dziękujemy bardzo. Więcej na drugiej konferencji.